Cześć, witajcie, z tej strony Kasparow i zapraszam na moją pierwszą zapowiedź na kanale Morele TV. Jeśli brakuje wam mocnych wrażeń, to wasze czekanie prawdopodobnie niedługo dobiegnie końca. A to za sprawą najnowszej odsłony Dooma, więc zapraszam do zapowiedzi wideo. Koniec świata nie następuje zbyt często. Z reguły jeśli gdzieś w internecie chodzą plotki o apokalipsie, to traktujemy je z przymrużeniem oka. W moim życiu takich pseudo końców świata doświadczyłem 3, a wychodzi na to, że czeka nas kolejna zagłada i to z numerem 4. Doom, czyli z angielskiego zagłada lub Dzień Sądu, nadejdzie 13 maja 2016 roku. Gra studia ID Software, bo o niej właśnie mowa, będzie napędzana silnikiem ID Tech z numerem 6. Wedle obietnic twórców ma on zapewnić płynną rozgrywkę w 60 klatkach na sekundę na PC-tach oraz nowych generacjach konsol Full HD. Fabuła czwartej już odsłony Dooma jest bardzo prosta, żeby nie powiedzieć banalna. Otóż rzecz dzieje się na Marsie, gdzie dochodzi do fatalnego w skutkach eksperymentu naukowego, podczas którego zostają uwolnione przerażające potwory z samego piekła. Gra zaczyna się w chwili, gdy nasz wojak odzyskuje świadomość i zauważa, że coś jest nie tak. Od tego momentu nasz protagonista przygotowuje się na inwazję sił zła i już nasza w tym głowa, żeby mu się to udało. Czasu mamy wystarczająco dużo, bo jak mówią wczesne doniesienia, kampania dla pojedynczego gracza zamknie się w mniej więcej 13 godzinach. W trakcie rozgrywki nie będzie zbyt wielu momentów do namysłu, gdyż akcja ma być bardzo dynamiczna. Jak doskonale pamiętamy, Doom 3 bazował w dużej mierze na strachu i budowaniu atmosfery zaszczucia. W najnowszej odsłonie akcja ma znacznie przyspieszyć, co doskonale widać na niedawno wypuszczonych filmach. Gra pod względem dynamiki oraz rozgrywki przypomina Quake'a 3 Arenę z dodanym Brutal Modem. Doskonale widać, że ID Software postawiło wszystko, żeby gra wyglądała na krwawą jatkę, gdzie posoka leje się hektolitrami, a krwawe finishery to chleb powszedni. Tak pyszną zabawę zapewnią nam bronie, które dobrze znamy, od shotgunów poprzez piłę spalinową aż do kultowego już BFG. Trzeba przyznać, że to wszystko prezentuje się nad wyraz ciekawie. Obawiam się tylko, jak twórcy pogodzą długie animacje ciosów z wartką akcją, gdyż w chwili obecnej nie ma ani słowa o tym, jak będą one korespondować z iście szalonym tempem gry. To wszystko nie mogłoby się odbyć bez zróżnicowanych trybów rozgrywki, a takowych będzie 6. Tak więc oprócz doskonale wszystkim znanego deathmatchu będą dostępne jeszcze takie tryby jak Clan Arena, Freeze Tag, Domination, Warpath oraz Soul Harvest. Tego pierwszego nikomu objaśniać nie trzeba, ale już kolejnym nazwom należy się odrobina wyjaśnień. I tak rozpoczynając od trybu klanowego, będzie to najprawdopodobniej baza dla rozgrywek esportowych. Podczas zabawy w tym trybie nie będzie absolutnie żadnych power-upów, apteczek czy też możliwości respawnu. Wygrywa więc drużyna, która pierwsza zabije wszystkich wrogów lub ta, która ma więcej graczy, kiedy czas meczu dobiegnie końca. Tryb dominacji znamy bardzo dobrze z gier multiplayerowych. Chodzi tutaj oczywiście o jak najdłuższe utrzymanie danych punktów na mapie. Pewnym urozmaiceniem będzie umiejscowienie runy demonicznej w losowych punktach. O runach demonicznych powiem za chwilę, a tymczasem kolejnym trybem dostępnym w grze będzie Freeze Tag.
W tym trybie strzelając do przeciwników będziemy ich dosłownie zamrażali w miejscu. Będą mogli wówczas polegać tylko na swoich kolegach z drużyny, którzy będą w stanie ich odmrozić. Wygrywają więc ci, którzy pierwsi zamrożą przeciwną drużynę. Warpath to tryb podobny do dominacji, tyle że w tym przypadku punkt kontrolny podróżuje po mapie według ściśle określonej ścieżki. Punkty przyznawane są za pozostawanie w poruszającej się strefie. Ostatnim z ujawnionych trybów gry jest Soul Harvest. Każdy, kto grał na przykład w Call of Duty, poczuje się tutaj jak w domu. Otóż po każdym zabiciu wróg zostawia po sobie martwą duszę. Punkty zdobywamy, podnosząc ją po zabitym wrogu lub naszym koledze z drużyny. Jeśli nie pozwolimy przeciwnikowi zabrać duszy naszego teammate'a, to automatycznie blokujemy mu możliwość zdobycia punktów dla drużyny. W tym miejscu pewnie przyznacie, że może trochę wiać nudą. No cóż, twórcy zadbali, żeby do tego nie dopuścić, wprowadzając możliwość wcielenia się w demona poprzez podniesienie specjalnej runy demonicznej w trybie multiplayer. Pierwszym grywalnym demonem jest Baron of Hell. Przypomina on Minotaura i korzysta z ataków wręcz. Prowler jest z kolei podobny do Predatora z filmu Obcy. Jest w stanie przyczepić się do każdej powierzchni, korzysta z ataków na odległość i posiada możliwość widzenia przez ściany. Revenant to demon, który ma jetpacka oraz wyrzutnie rakiet. Ten pierwszy umożliwia mu odrywanie się od ziemi na krótkich dystansach, ale może być też bronią obosieczną. Trafienie go w jetpacka powoduje podwójne obrażenia i chwilową niezdolność do używania plecaka odrzutowego. Ostatni demon to Mancubus. Posiada bardzo dużą liczbę punktów życia, co czyni go idealnym tankiem. Ma on również zdolność ataku obszarowego, który używa skumulowanego ciepła z wyrzutni rakiet demona. Całość oczywiście nie może się obyć bez zróżnicowanych map multiplayerowych. Tych obecnie ujawniono 9, natomiast tryb dla pojedynczego gracza ma oferować 17 różnych miejsc do unicestwiania wrogów. Przyznacie, że zapowiada się prawdziwa uczta dla fanów Dooma i to całkiem niedługo, bo 13 maja. No cóż, czekamy więc na zamknięte testy beta, które zaczną się lada dzień, no i oczywiście na premierę. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne materiały.